Historia na wyciągnięcie ręki. Odkryj z nami tajemnice przeszłości. Bolesław Chrobry. Geniusz wojny. Część druga. W tej części omówimy słynny zjazd w Gnieźnie. Przyjrzymy się wojnie Bolesława i zamachowi na jego życie. Miłego słuchania. Pod koniec tysiąclecia, w roku tysiąc pierwszym, Polska stała się centrum ważnego wydarzenia. To wydarzenie miało głębokie znaczenie dla przyszłości Europy. Cesarz Otton trzeci, młody władca Świętego Cesarstwa Rzymskiego, udał się do Polski. Jego celem było wzmocnienie więzi między chrześcijańskimi narodami Europy. Wizyta była częścią planu odrodzenia idei uniwersalnego Cesarstwa Rzymskiego. To cesarstwo miało zjednoczyć różne królestwa i narody w pokoju i współpracy. Otton trzeci widział w Polsce i Bolesławie kluczowych sojuszników. Spotkanie Ottona i Bolesława w Gnieźnie często nazywane jest zjazdem, ale było raczej aktem dyplomatycznym i symbolicznym współpracy. Celem cesarza było pielgrzymowanie do grobu świętego Wojciecha, ważnego elementu jego misji duchowej. Odwiedził także Akwizgran, gdzie spoczywały szczątki Karola Wielkiego. Symbolicznie podkreślało to kontynuację idei Cesarstwa Rzymskiego. Przyjęcie, które Otto trzeci otrzymał w Polsce, było niezwykle uroczyste. Bolesław Chrobry zdawał sobie sprawę z znaczenia tego wydarzenia oraz jego wpływu na przyszłość swojego królestwa i całej Europy. Organizacja spotkania zadbała o to, aby cesarska wizyta stała się wydarzeniem godnym zapamiętania. Z zapisów Gala Anonima wynika, że bogactwo i potęga państwa Polan zrobiły wrażenie na cesarzu i jego świcie. To świadczyło o rosnącej sile i znaczeniu Polski na arenie międzynarodowej. Przekazujemy słowo kronikarzowi, który opisuje cuda przygotowane na przyjazd cesarza. Najpierw zbudowano szyki bojowe różnych rycerskich oddziałów. Następnie książę ustawił je jako oddzielne, zgrabne szeregi. Każda grupa wyróżniała się kolorem ubrań, niezwykłą jaskrawością. To nie była tania pstrokacizna ani mnóstwo przypadkowych ozdób, lecz wszystko wykonano z najdroższych i najrzadszych materiałów dostępnych u wszystkich narodów.
Nawet nieprzyjazny książę Bolesław zauważył przyjęcie cesarza. Sam cesarz Odon drugi wyraził zachwyt przyjęciem w Polsce, którego nie da się opisać słowami. Bolesław powitał cesarza i poprowadził jego ziemię do Gniezna z honorem i wielkością. Podczas wizyty cesarza Odona drugiego w Polsce jego uznanie dla Bolesława Chrobrego zostało wyrażone publicznym oświadczeniem. Gall Anonim relacjonuje, jak podkreślało to wyjątkową pozycję polskiego władcy. Przeczytajmy fragment tego oświadczenia według relacji Galla Anonima. Nie do przyjęcia jest nazywać tak wielkiego człowieka księciem lub hrabią, jakby był jednym z wielu urzędników. Należy z dumą wynieść go na królewski tron i ukoronować koroną. Te słowa odzwierciedlały uznanie wybitnej pozycji Bolesława Chrobrego i jego państwa w kontekście europejskim, podkreślając uznanie Polski jako wielkiego mocarstwa tamtych czasów. Otton zdjął z głowy cesarski diadem i ostrożnie nałożył go na skroń Bolesława. Jednocześnie podarował mu gwóźdź z Krzyża Pańskiego oraz włócznię świętego Maurycego. W zamian Otton otrzymał rękę świętego Wojciecha. Takie zachowanie cesarza i jego publiczne uznanie Bolesława Chrobrego wywołało krytykę w Merseburgu. T T M z Merseburga w swoich zapiskach wyrażał rozczarowanie i niezadowolenie czynami cesarza. Prosił Boga o przebaczenie cesarzowi za wyniesienie swojego wasala. T T M wskazywał, że wasal, wyniesiony tak wysoko, zapomina, jak zachowywał się jego pan i ośmiela się podporządkowywać tych, którzy stoją wyżej od niego. Wizyta Ottona w Polsce i spotkanie z Bolesławem Chrobrym miały długoterminowe konsekwencje dla obu krajów i samego cesarza. Znaczącym momentem była wspólna podróż Ottona drugiego i Bolesława Chrobrego do Akwizgranu, dawnej stolicy Cesarstwa Franków. Celem podróży było otwarcie grobu Karola Wielkiego, co było symbolicznym gestem nawiązującym do tradycji i dziedzictwa Cesarstwa Rzymskiego. Raporty na temat tego wydarzenia różnią się, budząc wątpliwości co do szczegółów, a nawet obecności Bolesława Chrobrego w Akwizgranie. Francuski kronikarz Ademar Szaban informuje, że Bolesław Chrobry otrzymał od Ottona znaczący dar. Postać złotego tronu Karola, Taka wersja wydarzeń, choć fascynująca, wymaga ostrożnej interpretacji z powodu braku potwierdzeń w innych źródłach. T T M koncentruje się na przedmiotach wydobytych z grobu Karola Wielkiego, wspominając Złoty Krzyż i szaty, ale nie odnotowując obecności Bolesława Chrobrego. Brak wzmianki o polskim władcy w relacji Tiary oraz w zapisach Galów, które również nie wspominają tego epizodu, skłania do ostrożnego podejścia do przekazu Ademara. W kontekście historycznym spotkanie cesarza Ottona z Bolesławem w Gnieźnie było wydarzeniem o wielkim znaczeniu, wywierającym długotrwały wpływ na polityczny i religijny krajobraz Europy Środkowej. Uznając Bolesława za suwerennego władcę, Otton podjął działania, które można interpretować jako symboliczne włączenie Polski do chrześcijańskiej wspólnoty europejskiej. Niektórzy badacze uważają, że to wydarzenie było nawet postrzegane jako możliwość sukcesji Chrobrego w władzy cesarskiej, choć ta teoria jest kontrowersyjna. Pomimo wątpliwości, fakt ten podkreśla wyjątkowość i znaczenie relacji między oboma władcami w tamtym czasie. Ważnym osiągnięciem Bolesława Chrobrego po spotkaniu z Ottonem trzecim było utworzenie metropolii w Gnieźnie oraz założenie biskupstw w Kołobrzegu, Krakowie i Wrocławiu. To wydarzenie miało kluczowe znaczenie dla wzmocnienia pozycji Kościoła w Polsce oraz rozwoju jego struktury religijnej. Ustanowienie archidiecezji gnieźnieńskiej z Radzimem Gaudentym, bratem świętego Wojciecha, było ważnym krokiem na drodze do niezależności Kościoła polskiego od Niemiec. Na czele archidiecezji jako pierwszy arcybiskup stanął Radzim Gaudenty. Ten fakt miał fundamentalne znaczenie dla umocnienia chrześcijaństwa w Polsce i jej niezależności kościelnej. Polska stała się ośrodkiem kościelnym niezależnym, podlegającym bezpośrednio Rzymowi, co było politycznym i duchowym sukcesem porównywalnym z Moguncją. Historyk Paweł Jasienica podkreślał, że stworzenie samodzielnej prowincji kościelnej wzmacniało jedność i znaczenie Polski na arenie międzynarodowej. Niepodległe arcybiskupstwo zapobiegło ryzyku, że młode chrześcijaństwo w Polsce stałoby się narzędziem obcych mocarstw i ich interesów politycznych. Mieszko Pierwszy, jako założyciel państwa polskiego, zainicjował państwowość i chrystianizację.
a Bolesław Chrobry umocnił suwerenność Polski politycznie i duchowo. Ustanowienie archidiecezji gnieźnieńskiej było kamieniem milowym w konsolidacji państwa polskiego i jego kościoła, wzmacniając niezależność kraju. Śmierć cesarza Ottona zakończyła pewien etap w historii, otwierając nowy rozdział w relacjach politycznych i kościelnych Polski. Na początku roku tysiąc drugiego rozpadły się ambitne plany stworzenia uniwersalnego cesarstwa Romanum. Doprowadziło to do okresu niestabilności i walki o władzę w Niemczech między pretendentami do korony. Wśród pretendentów byli książę Szwabii Herman i margrabia Miśni Egard, wspierający Bolesława Chrobrego, a także Henryk czwarty Bawarski, wuj Ottona. Ostatecznie tron objął Henryk czwarty, który został królem Niemiec pod imieniem Henryk drugi. W tym okresie niepokojów Bolesław Chrobry wykorzystał sytuację polityczną. Przeprowadził udany najazd na ziemię na zachód od Odry. Wsparcie miejscowej ludności słowiańskiej pozwoliło mu szybko rozszerzyć wpływy aż do rzeki Elstery. Bolesław, choć był postacią kontrowersyjną dla T T M, oskarżaną o przebiegłość i podstęp, wykazał skuteczność i polityczny pragmatyzm w swoich działaniach. On liczył na zdobycie strategicznie ważnego miasta w Miśni. W wyniku negocjacji Bolesław otrzymał w Lenno, Łużyce i Miłsko, co wydawało się satysfakcjonującym rozwiązaniem. Marchia miśnieńska przypadła bratu Arda Gumino, który był związany z polskim księciem. Jednak pobyt Bolesława zakończył się niebezpiecznym incydentem podczas opuszczania grodu. Doszło do zamachu na życie Bolesława. Dzięki szybkiej reakcji i pomocy niemieckich sojuszników udało mu się uniknąć śmierci. Incydent mógł zaostrzyć stosunki między Bolesławem a Henrykiem drugim, pokazując napiętą i niepewną sytuację polityczną w regionie. Wydarzenie opisał sam Titmus Mu. Po odprawie królewskiej odjeżdżał z bogatymi darami, kiedy zauważył nacierający tłum zbrojnych ludzi. Tłum działał bez wiedzy i zgody króla. Titmus próbował zbadać przyczyny zamachu i uśmierzyć konflikt, by nie wyrządzić większej szkody. Udało mu się wyprowadzić bezpiecznie towarzysza przez wyważoną bramę zewnętrzną. Niektórzy wojownicy padli ofiarą rabunku ze strony Bernarda. Warto przypomnieć kontekst polityczny, związany z Henrykiem ze Szuru i Bernardem Księciem.
Obydwaj byli znaczącymi postaciami w Niemczech. Henryk był władcą bawarskiej Marchii Północnej, a Bernard księciem saskim. Obaj należeli do niemieckiej opozycji, utrzymując przyjazne stosunki z Bolesławem. Sieć sojuszy i przyjaźni łączyła Bolesława z częścią niemieckiej arystokracji, co miało wpływ na sytuację polityczną regionu. Zrozumienie roli niemieckiej arystokracji było kluczowe dla poznania relacji międzynarodowych w czasach zamachu na życie Bolesława Chrobrego w Merseburgu. Książę Polski miał otrzymać od Henryka drugiego, swojego seniora, nie tylko dary, lecz także zapewnienie opieki i bezpieczeństwa. Zamach na życie Bolesława Chrobrego miał miejsce, gdy wszedł on do Pałacu Królewskiego w pełnym uzbrojeniu i odmówił rozbrojenia na żądanie. Według relacji biskupa ta akcja mogła być spontaniczna ze strony poddanych królewskich. Jednak historia pokazuje, że tłum często bywa narzędziem w rękach innych. Pierwszym podejrzanym o spisek był Henryk, którego motywacją mogło być wyeliminowanie groźnego i ambitnego władcy słowiańskiego na wschodnich granicach. Wkrótce po zamachu zginął margrabia Miśni, Arda, co rzuca cień podejrzeń na Henryka jako organizatora spisku. Niektórzy polscy autorzy przedstawiają Henryka jako podstępnego i bez honoru władcę. Lecz źródła historyczne tego nie potwierdzają w pełni. Opisy postępowania Henryka, późniejszego cesarza, wskazują na kodeks rycerski i honor, co podważa tezę o jego bezwzględności. Analiza historycznego kontekstu sugeruje, że za zamachem mogła stać inna postać – Oda, ostatnia żona Mieszka. Wydarzenia te ukazują złożoność polityki średniowiecznej, gdzie sojusze i zdrady były często ze sobą splecione. Śmierć Bolesława mogła otworzyć drogę jego rodzinie do przejęcia pełni władzy w Polsce. Oda miała wsparcie synów, gotowych ją poprzeć w dążeniu do władzy. To okoliczność wskazuje, że spośród możliwych organizatorów lub inspiratorów zamachu na Bolesława, Oda mogła mieć największą korzyść z jego śmierci. Czyni to ją poważną kandydatką na rolę prawdziwego winowajcy wydarzeń. W roku tysiąc trzysta złamanym Bolesław Chrobry wykorzystał wewnętrzne konflikty w Czechach. Jego okrutne metody, w tym próba uduszenia brata Udalrika oraz wykastrowania innego brata Jaromira, doprowadziły do upadku jego władzy wśród poddanych. Rudy stracił władzę, został oślepiony a jego zwolennicy poddani surowym karom, niektórzy zginęli, inni trafili do niewoli. Pomimo okrucieństw, których doświadczył Bolesław Rudy, zachował życie, ale był skazany na długie rozmyślania o swoim upadku i zbrodniach. Przez trzydzieści lat żył jak duch, błąkając się w królewskich szatach po salach zamku na Wawelu. Jego postać stała się żywym przypomnieniem o konsekwencjach tyranii i okrucieństwa w historii kraju. Bolesław Chrobry nie zadowolił się jedynie chwilowym triumfem i zdobytymi łupami. Podjął decyzję o koronacji na króla Czech, chcąc włączyć Czechy do państwa polskiego. Połączone z terenami zdobytymi na zachodzie państwo Bolesława osiągnęło największy zasięg terytorialny w historii dynastii Piastów. Taki obszar pod jednym władcą był bezprecedensowy. Liczono na przyjęcie w Czechach, co mogło być spowodowane jego pochodzeniem. Był synem czeskiej księżniczki, co dawało mu szansę na stabilizację władzy. Po wyeliminowaniu rywali do tronu praskiego wydawało się, że ma szansę na stabilizację swojej władzy w Czechach. Wizja połączenia Polski i Czech pod jednym berłem była realna. Stworzenie słowiańskiej potęgi mogło przewyższyć rozdrobnione i targane konfliktami święte Cesarstwo Rzymskie. Jednak spójne rządy Bolesława w Czechach trwały zaledwie rok. Jesienią tysiącnego roku w Czechach wybuchło powstanie, za którym stał Jaromir, wspierany przez niemieckie posiłki. Powstanie szybko rozprzestrzeniło się po kraju. Powstanie postawiło polskie garnizony w sytuacji izolacji i zaskoczenia, co skutkowało ich klęską. Bolesław, będąc w Pradze, otrzymywał alarmujące informacje o sytuacji. Mimo alarmujących informacji Bolesław zachował zimną krew, porównując wroga do powolnego marszu żaby. Nie przerwał nawet trwającego przyjęcia. Ostatecznie jednak został zmuszony do ucieczki z Pragi nocą, torując sobie drogę w ciemności, by uniknąć schwytania przez buntowników. Podczas odwrotu miecz wytyczył sobie drogę. Na jednym z mostów zginął brat świętego Adwejka Sobibor, wierny sojusznik Chrobrego.
Ta czeska katastrofa jest określana jako tragedia. Ksiądz Strzelczyk nazwał to wydarzenie największą stratą terytorialnej władzy Bolesława Chrobrego. Po utracie Czech sytuacja w Polsce gwałtownie się skomplikowała. To zwiastowało serię poważnych prób. Wkrótce konflikt przeniósł się na zachodniosłowiańskie księstwa, gdzie należało zjednoczyć sojuszników z Czech i pogańskich Wielontów. Tworząc koalicję przeciwko Bolesławowi, na czele zjednoczonych sił stanął Henryk drugi, który skierował się prosto na Poznań, zagrażając głównym ziemiom polskim. To samo dotyczyło wyprawy Henryka z Wieleciami do Lotaryngii pod wodzą katolickiego biskupa, co podkreśla pragmatyzm średniowiecznej polityki. W średniowiecznej Europie sojusze i działania wojenne często były determinowane przez polityczny pragmatyzm, a nie tylko przez przekonania religijne czy ideologiczne. Henryk, pewny szybkiego pokonania Bolesława Chrobrego, napotkał poważne trudności w kampanii, a jego marsz na Poznań wiązał się z ciężkimi stratami. Te straty były spowodowane skutecznym oporem, który Bolesław zorganizował, broniąc swoich ziem przed wrogim natarciem. Taktyka partyzancka była stosowana przez Polan, którzy wykorzystywali znajomość terenu oraz umiejętność prowadzenia działań zaczepnych bez otwartej bitwy. Niemieckie oddziały były skutecznie wyniszczane, ponosząc rosnące straty, a brak perspektyw na zwycięstwo skłonił Henryka drugiego do zawarcia pokoju. W ramach ustaleń pokojowych Bolesław Chrobry zrzekł się Łużyc i Milska, ale w zamian uzyskał Morawy oraz część terytorium Słowacji. Ta wymiana terytoriów świadczyła o zdolnościach negocjacyjnych Bolesława oraz utrzymaniu kluczowych zdobyczy mimo trudności militarnej konfrontacji. Bolesław Chrobry wykorzystał bunt Henryka drugiego na zachodzie, wznowił działania wojenne po dwuletniej przerwie, ignorując wcześniejsze zobowiązania. Skupił się na maksymalizacji korzyści z konfliktu, zdobywając terytorium jeńców oraz łupy, traktując wcześniejsze zobowiązania instrumentalnie. W odpowiedzi, w roku sto dziesiątym, Henryk zorganizował wyprawę odwetową, jednak nie uczestniczył w niej osobiście. Siły złożone z armii margrabiów Gerona, Hermana oraz innych feudałów, ze wsparciem księcia Jaromira, spustoszyły część Śląska. Mimo to napotkały silny opór i zostały zmuszone do odwrotu spod Głogowa, gdzie sprzymierzone wojska broniły się skutecznie. Konflikt zakończył się pokojem zawartym w Merseburgu w roku tysiąc trzydziestym, na mocy którego Łużyce powróciły do Niemiec. Cesarz dodatkowo zobowiązał się wspierać zbrojnie Bolesława Chrobrego w planowanej wyprawie przeciwko Rusi Kijowskiej. Jednak udział niewielkiego kontyngentu niemieckiego nie przyniósł oczekiwanych rezultatów. Podczas kampanii doszło do konfliktu między sojuszniczym plemieniem Pieczyn a siłami polskimi, który zakończył się tragicznie dla koczowniczych wojowników. Bolesław, reagując na zagrożenie, podjął drastyczną decyzję o rozbrojeniu oraz eksterminacji kilkuset Pieczyn, co było brutalnym rozwiązaniem powstałego konfliktu. W trakcie wyprawy pojawiły się również napięcia między polskimi a niemieckimi uczestnikami ekspedycji. Choć Niemcy uniknęli losu Pieczyn, relacje uległy pogorszeniu. Można przypuszczać, że masakra mogła być dla Bolesława Chrobrego źródłem pewnej satysfakcji, biorąc pod uwagę wcześniejsze napięcia i konflikty z niemieckim sąsiadem. Pokój zawarty w Merseburgu nie przetrwał długo, a konflikt między Henrykiem drugim a Bolesławem Chrobrym ponownie eskalował, prowadząc do kolejnych starć. Na Polskę ruszyły dwie niemieckie armie, jednak Bolesław, stosując taktykę zapobiegającą ich połączeniu, zadał im ciężkie straty. W jednej z bitew zginął margrabia Geron drugi wraz z dwustoma wybitnymi rycerzami, co było wyjątkowo dotkliwą stratą dla niemieckich sił. Takie straty były rzadkie w średniowiecznych konfliktach, gdzie nawet śmierć kilku znanych rycerzy była wydarzeniem niezwykłym. Ważne jest, aby zauważyć, że w bitwach często brali udział anonimowi żołnierze. Kluczowe wydarzenia ostatniej fazy wojny z Niemcami miały miejsce w roku tysiąc siedemdziesiątym siódmym. W tym roku cesarz Henryk drugi znalazł się w trudnej sytuacji pod Niemczą na Śląsku. Obrona tego miasta była heroiczna i weszła do legend. To wydarzenie stało się ważnym punktem w historii polsko-niemieckich konfliktów. Oblężenie Niemczy przez wojska Henryka charakteryzowało się intensywnymi, wielokrotnymi atakami. Używano skomplikowanych machin oblężniczych, ale mocne drewniano-ziemne fortyfikacje miasta skutecznie odrzucały wszystkie próby zdobycia. Trudności napastników w przełamaniu obrony przy jednoczesnych ciężkich stratach świadczą o wysokim poziomie przygotowania i determinacji obrońców. Zachwyt nad obrońcami Niemczy odzwierciedlił się w relacjach biskupa Tiara.
Pomimo swojej strony uznawał ich odwagę i umiejętności. Nigdy nie słyszałem o oblężonych, którzy z większą wytrwałością i ostrożnością dbaliby o swoją obronę, pisał. Nie okazywali radości z sukcesów, ani nie narzekali na niepowodzenia, unikając nadmiernych emocji i skarg. Po nieudanym oblężeniu Niemcy wojska Henryka wycofały się, wybierając drogę przez terytoria sojusznicze Czech. W tym kontekście Bolesław Chrobry postanowił przeprowadzić manewr ofensywny, organizując udany rajd kawalerii. Teren między Łabą a Muldą stał się demonstracją siły i możliwości do prowadzenia skutecznych działań ofensywnych, co było jasnym sygnałem dla Henryka. Henryk zrozumiał, że konflikt z Polską nie przyniesie mu łatwego zwycięstwa. Walki, które trwały wiele lat, zakończyły się pokojem w Budziszynie. Na mocy warunków pokoju Polska miała zrezygnować z części zdobytych terytoriów. Jednak Łużyce i Miśnia pozostały pod jej kontrolą. Henryk drugi zrezygnował z dalszych roszczeń i zobowiązał się wesprzeć Bolesława Chrobrego trzystoma ciężko zbrojnymi rycerzami w planowanym wyprawie na Ruś. Pokój miał zostać umocniony przez małżeństwo Bolesława z córką margrabiego Miśni, co miało zacieśnić sojusz między krajami. Ten sojusz zapewnił obu krajom dziesięć lat bez wzajemnych konfliktów zbrojnych, co było ważnym osiągnięciem po długich, wyczerpujących wojnach. Nastał okres pokoju z Niemcami, kiedy Polska mogła patrzeć na Kijów bardziej agresywnie i ofensywnie. Nadszedł czas wojny na wschodzie. Dziękujemy za wysłuchanie drugiej części poświęconej Bolesławowi Chrobremu. Źródłem wiedzy i inspiracji była książka Sławomira Lesniewskiego Drapieżny Ród Piastów, którą szczerze polecamy. Do zobaczenia.